Być może zastanawiałeś się kiedyś, ile pieniędzy musisz zainwestować, aby Twoje koszty życia pokrywał dochód pasywny z tytułu otrzymanych dywidend. Dla wielu osób jest to definicja wolności finansowej i uwolnienia się od regularnej pracy zarobkowej na etacie. Wcześniejsza emerytura jest sloganem, który budzi emocje i brzmi pięknie, szczególnie na krótkich, instagramowych lub tiktokowych treściach, które pobudzają u młodych ludzi nienaturalny wyrzut dopaminy. Jednak wiele osób zadaje sobie pytanie, jak duży kapitał musi zgromadzić, a następnie ulokować w spółki dywidendowe, aby żyć z mitycznego dochodu pasywnego. Skoro tutaj jesteś, to domyślasz się pewnie, że odkładanie pieniędzy do przysłowiowej skarpety nie dość, że generuje zysku, to ma jeszcze inne minusy, bo pieniądze niezainwestowane wręcz tracą na wartości, bo zżera je ciągle rosnąca inflacja wywołana m.in. dodrukiem sztucznego, nie mającego pokrycia pieniądza. Być może stosując się do zasad, które w skrócie pokażę Ci w tym filmie, nie przejdziesz na emeryturę w wieku 25, 30 czy 35 lat, jak obiecują Ci milionerzy z TikToka, ale wygenerujesz sobie taki, taki dochód pasywny, który pozwoli zwolnić nieco tempo lub pokryje kilkumiesięczny koszt życia. Zanim jednak przejdziemy dalej, muszę wypowiedzieć standardową formułkę, którą niejednokrotnie usłyszałeś na tym kanale. Pamiętaj, że nic nie jest tutaj poradą inwestycyjną i jest to jedynie mój osobisty i subiektywny punkt widzenia. Wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność i pamiętaj, że inwestowanie jest ryzykowne i możesz stracić część lub całość zainwestowanego kapitału. Co najważniejszego w inwestowaniu jest dla mnie, moim zdaniem? Gdy dostrzeżesz, że Twoje posiadane aktywa wygenerują taki zysk, że pokrywa to przykładowo jeden miesiąc w skali roku. Motywacja wzrasta wtedy do ogromnych poziomów, bo wzrośnie po prostu motywacja dla Ciebie, aby z tego miesiąca zrobić na przykład 2 miesiące takiego pasywnego dochodu, prawda? Później kwartał i tak dalej stopniowo do całego roku. Bo taką ukrytą zaletą inwestowania jest pchanie inwestora ku zwiększaniu własnych kompetencji, a co za tym idzie, zarobków. I moim zdaniem rozwój osobisty i inwestowanie w siebie to jest najlepsza i największa inwestycja, jaką możemy dokonać. I dlaczego mówię, że trzeba to robić powoli, czyli najpierw miesiąc, potem 2 miesiące, wszystko stopniowo, bo w inwestowaniu, a szczególnie inwestowaniu dywidendowym, chodzi o tak zwany efekt kuli śnieżnej. Mówiąc bardziej matematycznie, chodzi o procent składany.
I pieniądze wtedy nie leżą bezczynnie, a generują one kolejne pieniądze. I co jest takie strasznie fajne, jak dla mnie, że każda zarobiona złotówka i mądrze ulokowana zarobiona złotówka sprawia, że kolejną złotówkę uzyskasz po prostu łatwiej. Działa to jak taka samonakręcająca się maszyna. I odpowiadając na tytułowe pytanie, zaraz to wszystko obliczymy. Ile musisz zainwestować, aby Twoje dywidendy pokryły takie bazowe, podstawowe potrzeby? Dla uproszczenia obliczeń założyłem miesięczny koszt życia około 3000 zł. Nie uwzględniłem tutaj inflacji i ponieważ na polskiej giełdzie dywidendy zazwyczaj wypłacane są raz w roku, no to Twoje akcje muszą wygenerować 36 tysięcy złotych netto, no aby średnio dało to 3000 w skali miesiąca. I jako przykładową spółkę dywidendową wybrałem PKN Orlen, który ma dość sporą stopę dywidendy, bo jest to jakieś około 7%, w zależności od tego, kiedy analizujemy kurs akcji. No w skrócie, no to ta stopa dywidendy około 7% oznacza, że posiadając 100 zł wpakowane w Orlen, no to z dywidendy otrzymamy 7% z tych 100 zł, czyli właśnie 7 zł. Więc aby otrzymać wspomniane 36 tysięcy, w Orlenie trzeba mieć zainwestowane prawie pół miliona, co przekłada się na 6 tysięcy akcji. Czy te pół bańki wpakowane w Orlen oznacza, że możemy już nic nie robić, rozkładać hamak na Bahamach? No oczywiście, że nie. A dlaczego? Bo z Twoich ciężko zarobionych i zainwestowanych w Orlen 500 tysięcy, które generują rocznie 36 tysięcy złotych dywidendy, no to w dniu wypłaty tej dywidendy państwo wzbogaca się o prawie 7 tysięcy, bo państwo bierze dla siebie 19% z Twojego zysku. Jest to tak zwany podatek od zysków kapitałowych, potocznie zwany podatkiem Belki. Nie jest oczywiście Polska tutaj wyjątkiem, bo w każdym kraju trzeba płacić jakieś podatki i nie ma co się na nasz kraj obrażać. Można o tym pomyśleć pozytywnie. Skoro pojawił się podatek do zapłacenia, to znaczy, że jakiś zysk się pojawił. Siłą rzeczy. Inaczej być nie może. Więc realnie, jeżeli chcemy wygenerować 36 tysięcy netto, czyli 36 tysięcy do ręki, na czysto, no to musimy skorygować tą wypłatę o 81%, bo właśnie tyle trafia do nas z całości zysku, no bo skarbówka przytula prawie 1/5. Chyba oczywiście, że inwestujemy w formie Konta IKE, no to tutaj pewne wyjątki są, ale to jest temat na osobny odcinek, więc chcąc otrzymać te 36 tysięcy netto, czyli do ręki, realnie Twoje akcje muszą wypłacić Ci prawie 45 tysięcy. Więc wcześniejsze obliczenia trochę trafiają do kosza i faktycznie musimy posiąść około 7400 akcji, bo te akcje, ta ilość akcji wypłaci nam brutto taką pensję, taką dywidendę, że netto da nam to te 36 tysięcy rocznie, czyli około 3000 w skali danego miesiąca. I będzie to dochód pasywny pokrywający jakieś najbardziej podstawowe, bazowe potrzeby. Oczywiście koszty życia każdy ma inne. Chodzi tutaj tylko o przykład i nie bierzcie tego za bardzo do siebie. I dlaczego więc, mimo bardzo bolesnego dnia zapłaty podatku, warto, a nawet trzeba inwestować? Bo moim zdaniem tutaj czas gra wbrew pozorom na naszą ogromną korzyść. I raz kupiona akcja co roku może nam wypłacać realne pieniądze. To nie jest oczywiście tak, że po wypłacie dywidendy pozbywamy się wszystkiego. No przynajmniej ja mam taką strategię, ale tak jak mówię, to jest wszystko moja subiektywna ocena sytuacji. Najlepiej by było taką dywidendową akcję trzymać lata lub dziesięciolecia. Oczywiście też idealnie byłoby, aby kupiona akcja była tania, spółka rozwojowa, no bo możemy też zyskiwać na wzroście kursu danej spółki, prawda? I kupno akcji z ogromną stopą dywidendy to wbrew pozorom też jest zagrożenie. Może to być strzałem w stopę, no bo z dywidendy coś tam nam wypłacą, ale na kursie akcji stracimy po prostu więcej, więc niekoniecznie w krótkiej perspektywie, podkreślam, w krótkiej perspektywie może się to opłacić. Co jest jeszcze fajniejsze i ważniejsze moim zdaniem, że za pieniądze otrzymane z tytułu dywidendy jednej spółki możemy kupować kolejne akcje dywidendowe tej spółki lub jakiejś innej, która się nam wymarzy, i kolejne kupione akcje za rok czy kwartał będą nam wypłacały kolejne dywidendy, które możemy z powrotem reinwestować. No i tutaj spirala też się fajnie nakręca. Bo prawdziwym powodem, dla którego inwestowanie dywidendowe w mojej opinii jest świetną formą inwestowania dla cierpliwych osób, jest wspomniany efekt kuli śnieżnej i fakt, że co prawda lawina rozpędza się powoli, na początku nic nie znaczy, lawina zysków dokładnie tak samo, ale potem docelowo staje się nie do zatrzymania. Wiadomo, to jest pewien model, bo kurs akcji jest zmienny. No i idealną taką hipotetyczną sytuacją byłoby to, aby spółka, w którą zainwestowaliśmy, poza wypłacaniem zysku dla akcjonariuszy, rozwijała się, aby wzrastała cena akcji.
No i tutaj przeciwnicy inwestowania dywidendowego często mówią, że spółki dywidendowe rozwijają się wolniej, no bo pieniądze przeznaczają niekoniecznie na rozwój, ale na wypłatę dla akcjonariuszy. Nie da się z tym nie zgodzić, jednak spółki wypłacające dywidendy często są po prostu dojrzałe, już takie ustabilizowane. Więc zanim uruchomimy liczarkę do pieniędzy i rozłożymy wspomniany hamak na Bahamach, minie trochę czasu, ale jakoś trzeba zacząć. Grunt zaczynać szybko i wytrwać w inwestycji długo. Dlaczego długo? Bo pokażę Ci teraz, jak działa procent składany i pokażę Ci całą magię procentu składanego. Dla uproszczenia podkreślam, że jest to tylko model, bo nie chodzi o to, żeby grać w cyferki, ale żeby zrozumieć sens tego wszystkiego. No to założymy sobie, że spółka wypłaca 6% dywidendy od wartości udziałów, żyjemy w raju podatkowym, podatków nie ma, inflacji nie ma. Idealistyczny obraz świata, ale takie uproszczenie w pełni wystarczy, aby pokazać potęgę procentu składanego i potęgę upływu czasu, który wytrzymaliśmy w inwestycji. Założyłem też tutaj, że do spółki dywidendowej dorzucamy płaskie 300 zł miesięcznie. I teraz dwa wykresy. Niebieski wykres przedstawia wartość naszego portfela w sytuacji, gdy wypłacone dywidendy nie są reinwestowane, czyli to rośnie tak liniowo. Z kolei pomarańczowy wykres zakłada, że nie przejadamy pierwszych zysków i wypłata dywidendy jest reinwestowana w akcje naszej hipotetycznej modelowej spółki. Wykres przedstawia dość krótki, 10-letni horyzont inwestycyjny, ale zaraz zrobimy kolejne symulacje. Zauważ, że początkowo wykresy praktycznie nakładają się na siebie i w pierwszych latach inwestycji w zasadzie nie ma wielkiej różnicy, czy zyski przejadamy, czy reinwestujemy, co my z tą kasą robimy. Ale cała zabawa zaczyna dziać się tak na oko około czwartego roku, bo widać wtedy, że wykresy już wyraźnie nie nachodzą na siebie i zaczynają rozjeżdżać się coraz bardziej. Co to oznacza? Że czas jest naszym ogromnym sprzymierzeńcem w budowie majątku. Jedyne, co potrzebujemy, to cierpliwość i dyscyplina. Ten wykres z kolei symuluje identyczne warunki, 300 zł miesięcznie przy stopie 6%, ale wydłużamy tutaj horyzont inwestycyjny do 20 lat. I zauważ, że wraz ze wzrostem lat wytrzymanych w inwestycji pomarańczowy wykres coraz mocniej ucieka od tego niebieskiego, prawda? Z każdym rokiem odległość rośnie o coraz większy po prostu dystans, tak dosłownie fizycznie na wykresie, czyli im dalej w prawo, tym wykresy coraz dalej. Oczywiście, tak jak podkreślam, jest to prosta symulacja na bardzo podstawowych założeniach, nie uwzględniająca podatków, inflacji, zmiany ceny akcji na przestrzeni lat, ale ma to służyć tylko do prezentacji właśnie tego efektu procenta składanego. Tutaj zobacz jeszcze wykres wydłużony o kolejne 10 lat, tu już mamy 30 lat. Im dalej w czasie, tym bardziej widać siłę procentu składanego. Ja go sobie zawsze tłumaczyłem jako odsetki od odsetek, prawda? Czyli im więcej lat, tym więcej zysku, więcej odsetek, więc kolejne 6% dywidendy będzie liczone od coraz większej tej bazowej sumy wartości akcji. No tak to można w skrócie powiedzieć. Co to oznacza w praktyce? Że inwestowanie dywidendowe, w którym reinwestujemy zyski, da nam owoce, takie faktycznie fajne owoce, dopiero po dłuższym czasie i że taka forma inwestowania jest dobra dla cierpliwych długodystansowców, a nie weekendowych spekulantów, którzy w kilka dni chcieliby zrobić 100% zysku. Jednak pamiętajcie, że w jednym i drugim podejściu nie ma ani nic dobrego, ani nic złego, bo tak naprawdę każdy musi dobrać swój styl pod siebie i to, co dla jednego będzie świetną formą inwestowania, innego będzie psychicznie po prostu męczyło, prawda? Więc ja tutaj podaję jedynie moje spojrzenie na to wszystko. Możecie mieć zupełnie inne, możecie być takimi day traderami, nic w tym złego ani dobrego nie ma. Każdy ma po prostu swój styl i powinien wybrać taką formę inwestowania, z którą będzie czuł się w zgodzie. Założenie, tak jak cały czas podkreślam, jest uproszczeniem. Będą lata z mniejszym i większym zyskiem. Na pewno to tak liniowo pięknie nie pójdzie, jak wcześniej pokazałem. Życie nie jest idealne, ale to podejście wystarcza, aby zrozumieć moc matematyki. Założenie też nie uwzględnia strasznie istotnego faktu, że stale możemy dolewać pieniądze do kilku spółek, które uważamy za te z potencjałem i które wypłacają na przykład dywidendy w różnych okresach roku, prawda? Wtedy nasza kula śnieżna może rozpędzić się jeszcze szybciej, możemy ten rozpęd zoptymalizować i powoli stanie się ona taka faktycznie samonapędzająca. W krótszej perspektywie niekoniecznie to dostrzeżemy, ale im dalej, tym bardziej. Grunt to elastyczność, cierpliwość, reagowanie na to, co się dzieje na rynku, ale reagowanie z rękami po prostu położonymi daleko od myszki, tudzież aplikacji jakiegoś brokera, prawda? Czyli cierpliwość i brak paniki. Ja to tak widzę. Dzięki za uwagę. Pamiętaj o zostawieniu komentarza, subskrypcji, lajka, czegokolwiek. Nie przegap kolejnych materiałów i do zobaczenia w przyszłości.